Cześć kochani, Marek Malec z tej strony z BestPalm kropka p l. Kiedyś ktoś mi zarzucał, że jestem z gołą klatą i tak nie uchodzi. To dzisiaj jestem w garniturze na polu i jak? Tak mogę przedstawiać palmy? Teraz się podoba? Czy lepiej w samych stringach? <laughs> Słuchajcie, na początku chciałem serdecznie wszystkim podziękować, z którymi się widziałem, którzy u mnie byli i ciągle jeszcze przyjeżdżają. Wczoraj to było tyle śmiechu, ludzie się poznawali między sobą, było naprawdę zabawnie. Do tego było bardzo ciepło, przyjemnie. Bardzo, bardzo Wam dziękuję za to, że po prostu jesteście. No i tyle, za to, że przyjeżdżacie, że jesteśmy palmową rodziną i że możemy wymieniać się poglądami, możemy się wymieniać, co u nas słychać. Naprawdę, to jest wspaniałe. Pogoda już się psuje. Wczoraj było naprawdę ciepło, ponad dwadzieścia stopni w cieniu, więc w słońcu było około trzydziestu, było naprawdę przepięknie. Dużo ludzi pisało w komentarzach i prosiło mnie, żebym pokazał, co się dzieje u mnie w kąciku jukowym, bo palmy chyba pokazywałem, tak mi się przynajmniej wydaje. Nie mogłem tego <laughs> pokazać ciągle, bo syf straszny. <clears throat> Nie mam kiedy nic robić, bo codziennie jestem w pracy. O piątej rano się budzę, niektórzy widzicie, że już rzucam posty, <laughs> kładę się o dwudziestej trzeciej. I to nie jest tak, jak ktoś mówi, że ja narzekam. Nie, nie narzekam. To jest super. Chodzi tylko o to, że nie mogę nic zrobić wokół domu. No bo jak mnie tu nie ma, jestem w Piławie, no to siłą rzeczy po prostu nie da się być w dwóch miejscach naraz. Podobno ojciec Pio tak umiał. Ja póki co nie potrafię. Dlatego pokażę Wam, jak moje rośliny e, pustynne się zachowują, jak przetrwały, jak się mają i pokazujemy po kolei. Przepiękna juka rostrata, niebieska, jak widać, ma się po prostu idealnie, nic jej nie jest. Tutaj ktoś mógłby powiedzieć tak, zobaczcie, fragment grzyba, borowik albo maślak, nie wiadomo, ale zobaczcie, te wszystkie stare liście, one właśnie powstają z usychania. No gdyby te liście cały czas były <laughs> idealne i nigdy nie uschły, no to nigdy by nie powstawała ta spódnica, tak? No ale z jukami jest tak, że spódnica powstaje i e, znaczy można ją oczywiście przyciąć, tak? Ja specjalnie sobie zostawiam. Kolejna roślina. Ta oczywiście minus dwadzieścia, jakby ktoś chciał juki rostraty. Są, można jeszcze kupić. Juki linearifolie też jeszcze są. Ta będzie miała trzy głowy, <laughs> bo no po prostu zobaczymy, jak to wszystko wyrośnie. Na pewno już ma trzy głowy, tego jest piękna, cudowna. Na niej w ogóle nie ma śladów. To, co mówił Nigel, że one lepiej znoszą nasze warunki niż rostrata. Na rostracie pojawiają się jakieś grzybki, oczywiście niegroźne, natomiast tutaj nie ma nic.
Tutaj te stare liście, to będzie właśnie spódnica. Ja ją tutaj, o tak, będę, będę ją tu związywał, bo tu pod spodem jest normalny pień, który był przycięty na plantacji. Teraz tych liści będzie tak dużo, no będzie to wyglądało super. Zobaczcie z daleka. Wszystkie te liście zgarnę i je czymś po prostu zwiążę, przywiążę je do pnia, żeby, do pnia, żeby one tak nie sterczały i żeby było widać te cudowne głowy. Kolejna roślina, mega silna. Polecam na maksa. Dasylirion wheeleri. Na niego tak jakby w ogóle mróz nie działał. Ani wilgoć, no nic. No po prostu ta roślina jest zjawiskowo piękna. Zostały kilka, no chyba ze trzy jeszcze jakby co można kupić. Nic, kompletnie nic mu się nie dzieje. <clears throat> Kolejną rośliną jest juka treculeana. Zobaczcie, jak fajnie wygląda. Owszem, po zimie nie miała nic. Teraz, po tych tygodniach ostatnich, które padało, o, tu grzybek, tu kawałek grzybka, tu kawałek grzybka i te liście wszystkie po prostu wycinam z tym grzybkiem. Czy ja to pryskam? Nie. Nic nie robię, jeżeli pień jest twardy, jeżeli nie jest jakiś tutaj miękki, nadgnity, nie robię nic. Bo według mnie oprysk czasami bardziej zaszkodzi niż pomoże, jeżeli te grzyby nie są jakieś masakrycznie duże. Kolejna roślina, która mnie zaskoczyła najbardziej ze wszystkich roślin, to jest juka aloifolia, która, no nie wiem, zobaczcie sami. Tu nie ma w ogóle śladów grzyba. Można by pomyśleć, że ta roślina jest sztuczna. Jest przepiękna, czerwone końcówki. Tu nic nie gnije, nic się nie wymraża. Dla mnie to jest niesamowite. Ciekawy jestem, co będzie z tymi tutaj liśćmi, które powoli będą usychać. Czy one też utworzą taką grubą spódnicę, bo tutaj wszystko było przycinane, jak widzicie. Ten pień e, był po prostu przycięty. Znaczy nie przycięty, nie ucięty, tylko liście były przycięte. Tu sorry, jeszcze mam trawy. Wczoraj starałem się jak to najbardziej przybliżyć, żeby dało się tu w ogóle coś obejrzeć. Bo jutro znowu od rana do roboty. Juka aloifolia. Niesamowite, nie? Tutaj jest stary longissimum z zeszłego roku. Daję mu się, że tak powiem, wykrwawić. Czekam, a może coś puści. Zobaczymy. Jestem mega ciekawy. Na razie, no, traktuję go jako trupa. <laughs> Kolejny Dasylirion wheeleri. Mały pan, nie wiem, czy pamiętacie, jak ja go tutaj dawałem, to on nawet korzeni nie miał. On się tak gibał, korzenie były oderwane. I co? I rośnie. I jest piękny. I nic mu nie jest. Ta roślina po prostu jest niesamowicie mocna. Co tu mamy dalej? Patrzcie. Dasylirion serratifolium. Rośnie od niego pięćdziesiąt centymetrów. Nie dał rady. Nie dał rady. Może był słabszą rośliną, a może po prostu serratifolium jest tyle słabsze. U mnie było około minus trzynastu stopni. Nie dał rady.
Tutaj przycięta Yucca gloriosa variegata. Obcięłem jej, nie wiem, z pięćdziesiąt liści pewnie. Same teraz już widać pnie. Wszystkie liście, które miały jakikolwiek grzyb. O, tu są jeszcze takie z małymi fragmentami grzyba. To oczywiście też wytnę, ale będzie rosła. Tych pni jest już sporo, <laughs> także moim zdaniem będzie to wyglądać fajnie. Yucca gloriosa variegata. Tu mamy Yuccę gloriosę Lone Star, którą widzieliście, jak obcinałem. Ma trzy pnie. Zobaczcie, w tym miejscu wyrastał kwiat i od tamtej pory podzieliła się na trzy głowy. Nic tu się nie gnije, wszystko jest twarde. Jak będę miał czas, to oczywiście jeszcze przytnę mocniej te, te końcówki liści, które były obcięte. Yucca gloriosa Lone Star trzygłowa. Lecimy dalej. <laughs> Kordylina. Zobaczymy, czy znowu wyrośnie. Jestem bardzo, bardzo ciekawy, czy ona znowu z ziemi wypuści. Tu nie ma o czym opowiadać. Kolejna to jest Yucca rostrata zielona. To jest ewenement naprawdę. Bardzo rzadko można spotkać jukę rostratę, która jest zielona. Specjalnie sobie taką wziąłem w zeszłym roku. Tylko jedna taka była na, nie wiem, pięćset. Ona w zeszłym roku kwitła. Wsadzę tu delikatnie ręce. Tu widać ślady po kwiatku, widzicie? Są, taki gruby jest. No i zobaczymy, jak w tym roku będzie rosła. Tutaj mam jukę rostratę, która przepiękna jest, niebieska. Przepiękna! I ona ma dwa pnie. Nie wiem, czy widzicie. Ona tak była po prostu w doniczce. Specjalnie tak posadziłem, bo jestem ciekawy, co z tego będzie. Jak to będzie wyglądało, jak ona dalej będzie rosła z dwoma pniami obok siebie. Agawa ovatifolia, minus szesnaście stopni potrafi wytrzymać. Wygląda tu naprawdę zjawiskowo. Kompletnie nic jej się nie stało. Tutaj jest, jak widzicie, tak zwany poddaszek. Ale no, wilgoć jest dookoła wszędzie. Ale dała radę. Yucca faxoniana. Ona była bardzo chora, jak ja ją wsadzałem w zeszłym roku. W zeszłym roku, dwa lata temu. Ale widzę, że trzyma się dobrze. Wypuszcza nowe liście. Zobaczymy, co będzie dalej. Wszystkie te stare jej obetnę. Tutaj jest agawa. Agawa, nie pamiętam, to Paryi była? Nie pamiętam, tak mi się wydaje. Miała być mega silna. Nie wiem, czy wypuści coś. Na razie ją zostawiam. Zobaczymy, jak się zachowa na wiosnę. Tutaj jest agawa, czy ja gadam agawa, Yucca neomexicana. Ona wytrzymuje nawet minus dwadzieścia pięć stopni. To jest taki spory rarytas. Ona też mi w zeszłym roku zakwitła, z czego nie jestem zbyt zadowolony, bo jak rośliny zakwitną, to później no męczą się przez ileś miesięcy. Męczą się okrutnie, wydają potomstwo i się męczą.
Juka filifera. Patrzcie, nawet ani jednego śladu grzyba nie ma. Ja tych roślin wszystkich nie zakrywam. No nie wiem, zdajecie sobie chyba sprawę, tak? Tu się wszystko sztywno trzyma. Ani jeden liść nie jest w jakikolwiek... Ani jeden liść nie jest zagrzybiony. I teraz gdyby wyciągać wnioski, ona tu rośnie dwie zimy, to by pomyślał, nie no, filifera to jest mega odporna. No gówno prawda, ona nie jest wcale odporna na wilgoć. Gdzieś tu, patrzcie, to wszystko to jest piasek. Tu nie ma nic innego, te wszystkie rośliny rosną w piasku. Tylko piasek. Tu jest jakaś opuncja. Zobaczymy, jak będzie sobie radzić. Tu mamy jukę Thompsonianę. Zobaczymy, co z nią. Ona też jest mega silną juką Thompsoniana. Też wytwarza bardzo duży pień. Zobaczymy, co tu będzie dalej. I tu mamy jukę bakatę. No patrzcie, ile połamanych liści. Czy ktoś wie dlaczego? Ktoś, kto ogląda filmy, to wie. Bo tutaj z tego dachu, jak był śnieg, to po prostu spadł i przywalił tą całą roślinę. <laughs> Nie spodziewałem się tego, no, ponieważ śnieg był ciężki, wszystko, co jest od tej strony, zostało połamane. Zobaczymy, jak ona będzie sobie radzić. Wygląda nieźle. Stare liście poobcinam. Mega twarda juka. Ona też wytrzymuje około minus dwudziestu stopni. Zobaczymy. Pokażę Wam jeszcze tą ostatnią, która u mnie rośnie. Yy, <clears throat> tutaj niestety miałem kopany internet na... To już była zima, chyba listopad. Będę musiał dosiać trawę. O, ostatnia mega gruba. Takich w sprzedaży mega, mega grubasów zostało, nie wiem, z pięć. Jakby ktoś chciał. <laughs> Kuźwa, mam wrażenie, że tej juki to chyba nic nie jest w stanie zabić takiego, takiego grubasa. Piękny niebieski kolor. No wygląda to naprawdę dobrze. Zobaczymy, co będzie dalej. Ona tu jest pierwszej zimy. No i oczywiście e, czekamy wszyscy, co się stanie. Co nam powie Cycas panzihuaensis? Czy on wypuści nowe liście? Nie był niczym zasłaniany. Liście stare zostały obcięte. Nie wiem przy ilu, przy minus jedenastu stopniach, przy minus ośmiu, dziewięciu już zaczęło się z nimi coś dziać. Wyglądały brzydko, zrobiły się takie żółtawe, więc je obciąłem. Juka, co ja gadam. Waszyngtonia filifera, no resztę to tutaj znacie, to nie ma o czym opowiadać. Wielkie kolby, widzę, się pojawiają yy, u naszego tatusia. Tutaj mamy Hystrix, bardzo gęsty, coraz gęstszy. No i tu chyba nikomu nie trzeba mówić, co to jest. To jest palma, którą każdy powinien mieć. Yy, Jubaea chilensis.
Chilijski potwór. Chilean Monster, można by rzec. I została mi jeszcze jedna, ostatnia, ale olbrzymia, z pniem około siedemdziesiąt do osiemdziesięciu centymetrów. Potężna, więc nie tania. Będę ją wystawiał. Jeżeli ktoś będzie chciał, to oczywiście dajcie znać. Jeszcze raz wszystkim dziękuję. W gal-, w garniturze się kłaniam za to, że jesteście, za to, że przyjeżdżacie, za to, że jest wtedy <laughs> mega wesoło. Nawet czasem pada deszcz, chowamy się, każdego pytam, czy chce się napić bimbru. Jak ktoś był, niech potwierdzi pod filmem. Mam taką herbatę i robię każdego w konia i się pytam, bimbru się pan napije, czy pani? O nie, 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 ja jestem samochodem. <laughs> Myślą, że ja łupię bimber od rana tam na plantacji swojej. Otóż nie, gdyż jestem niepijący. <laughs> Życzę wam wspaniałego dnia, e, ciepłych kolejnych dni następnych, chociaż wiem, że będą do dupy, ale może jednak coś się zmieni. Zawsze nadzieja umiera ostatnia. Pamiętajcie, że zapalmiamy Polskę z BestPalm kropka p l. Trzymajcie się. Cześć!